Jak się miewa? Jest szczęśliwa? Była trochę smutna. Pytała o znajomych i przyjaciół. Ale nie chciała słyszeć o Adrianie. Myślisz, że wciąż go kocha? Tak jak on ją. Patrz. Co się stało? Muszę usiąść. Dowiedziałam się strasznej rzeczy. Dobrze, że siedzisz, bo padłabyś jak długa. Chodzi o tę babkę, która zaciukała żonę Juana Miguela? Nie. Więc o kogo? O Cecilię Belardę, żonę sędziego. Co mnie ona obchodzi? Mówię wyraźnie, jak w teatrze. Co się stało? Jest ciężko ranna. Miała wypadek. Może umrzeć. To ona jest wszystkiemu winna. To przez nią Cecilia miała wypadek i może umrzeć. Jaka ona? Kto taki? Mariciu Skąd wiesz? Z gazety Nie czytałaś? Piszą, że miała groźny wypadek i jest ciężko ranna Podają nazwisko Cecilia Velarde Żona sędziego Widzisz? Nie Lekarze nie dają jej szans. Może umrzeć. Czy to przeze mnie? Marie Chui? Nie rozumiem. Cecilia jechała do Teatru Principal. Zobaczyć się z Mariciuj. Mariciuj w Teatrze Principal? Ma tam próby sztuki, w której będzie grać. Cecilia pojechała wyznać jej prawdę, ale Maricuj nie chciała słuchać. Mimo to Cecilia postanowiła tam wrócić. Wtedy zdarzył się wypadek. Mówi pan o mojej byłej żonie? Tak. Występuje w teatrze Principal. To wszystko jej wina. Jeśli Cecilia umrze, Maricuj będzie ją miała na sumieniu. Czy ja śnię? Nie, nie Rosio. Na pewno zaraz się nie przebudzę. To ja, nie sen. Nie mógłbym jeszcze wygrać konkursu tańca, ale może wkrótce? Vicente. Przepraszam. Nie szkodzi. Kupiłam tę samą gazetę co ojciec Anselmo. Biedna kobieta. Tak. Co z tobą? Nie strasz mnie. Nic mnie nie jest. Usiądźmy, nie forsuj się. Jesteś zmęczony, prawda? Trochę, ale nie było tak źle. Jasne, że nie. Jak to się stało? Nie mogę uwierzyć. Jak ci się udało? Walczyłem, by móc odzyskać twoje serce. Nigdy nie przestałam cię kochać. Wiem, słyszałem. Ale strach, że cię utracę, zmusił mnie do działania. Myślałam, że nie wyzdrowiejesz. Zrobiłbym wszystko, żeby cię nie stracić. Chciałbym się pożegnać. Ja nic nie mów. Wiem, że przegrałem. Życzę wam szczęścia. Żegnaj. Dziękuję ci za wszystko. Vicente. Kochanie. Dobrze zobaczyć Rosio i Vicenta znowu razem. On wraca do zdrowia. Vicente ma siłę woli. Gdybym ja nie był taki słaby, ale coś nas różni. Oni mają przed sobą całe życie, a ja wkrótce odejdę. Nie mów tak. Polepszy ci się. Nie kłam. Proszę tylko, żebyś kochała mnie do końca. Jak się czuje ta ranna kobieta? Jej stan jest krytyczny. Kiedy wróciłem, ciebie jeszcze nie było. Zjadłeś kolację? Tak. Wołęcając się po mieście, wpadłem coś zjeść. Co no absurd żywić nadzieję, że spotkam Lilię na ulicy. Ale nie widzę innego wyjścia. Ty masz nadzieję, ale nie możesz odnaleźć Lilii. A ja, choć straciłem nadzieję, odnalazłem Mariciuj. Naprawdę? Szukałeś jej? To był przypadek. Teraz wiem, gdzie jest. Jutro mógłbym pójść z nią porozmawiać. Masz szczęście. Zazdroszczę ci. Nie ma czego. To, co nazywasz szczęściem, jest dla mnie udręką. Co z małym? Zasnął. Jakie wyrozumiałe dziecko! Przez chwilę możemy być sami. Dziękuję, że ująłeś się za mną. Nie musisz. Spławiłeś amadora mówiąc o ślubie i usynowieniu małego. I ja naprawdę tego chcę. Wiesz, że to niemożliwe. Dlaczego? Nie muszę Ci mówić. Ale doceniam twój gest. aby odniósł skutek.